Witam was bardzo serdecznie na obu perspektywach. A dzisiaj nagrywamy?
No, no,
On nie wie, ale ja wiem. Nagrywamy Soul Linka. Więc do, robi do roboty.
to ile
Oczywiście Heart, yy, czekaj, HeartGold i Soul Silver.
jeszcze będę tutaj.
Dobra, proszę bardzo. Tutaj idziemy na dół, bo wszystko wiemy, o co chodzi.
Ja też.
Dokładnie. Tutaj oczywiście rozmowa. Ciekawe z kim? No i tam już na perspektywie Marceliego widzicie, że to jest profesor Oak, u mnie też już teraz widzicie. Poczekaj, Marceli, bo muszę dotrzeć tam do swojego momentu, gdzie ty jesteś teraz. Dobra, niech ci pokażę Pokemona. Dobra, jedziesz.
A też pokaż Pokemon.
Oto Mareep! Tak nawet wiem, jak się nazywa, więc...
E.
Brawo ja. I powiem wam tak, to jest Nuzlocke. To jest cholerny Nuzlocke. Czyli... Ale to jest nie tylko Nuzlocke. Bo przecież musimy tutaj łączyć nasze pary.
Tu, o tu. So.
Yy, zrobiłeś mężczyznę, tak? To patrz, to teraz zrób. Bo już ustalaliśmy wcześniej. No i powiem wam tak. Marceli przegrał. Chyba że nie będzie wam to przeszkadzać, chyba że, że jak będziemy ogólnie dwoma, tutaj będziemy dwo, dwu, dwóch facetów na tych. Myślę, że to będzie spoko.
To jest.
Dobra, jedziemy.
Ja wiem.
Nie, zrobiłeś no. Teraz. Teraz znów będziesz musiał wybrać płeć.
Co?
Teraz dobra. To facet weź i zrób tak.
U góry?
Teraz, nie, teraz patrz tu. I zrób tak, i zrób A.
A?
No.
Dobra, a.
Jesteśmy chłopcem. A teraz się pyta o nasze imiona. I teraz poczekaj sobie, bo w Nuzlocku trzeba oczywiście pisać wszędzie, wszędzie imiona, ale ja tu...
Nie, ja, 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 kurwa.
Ale ty...
Nie jakiekolwiek.
Tak.
O, oczywiście moglibyśmy te, no, też od razu napisać Gold, ale myślę, że nie. Po prostu nasze imiona wpiszemy. Znaczy YouTube'owe imiona. Ma się tam. W ogóle, jak widzieliście, a nie, pewnie nie, bo wy nie widzieliście, są tu na tym, są tu też inne serie. Najpierw wpiszę u siebie, a za chwilę u Marceliego wpiszę.
A tutaj chyba trafię kolejny.
Nie, nie może być tu Konor, bo przecież to ty. Proszę bardzo, już jest Konor.
Tu.
Po co zrobiłeś tak? Kurde, B, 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 B. Dobra. Tylko czy się zmieści? Yy, kurde. My... A... R... Kurde. R... C... E... E... L... Kurde. L...
G.
Kurde, nie, nie, nie ma ostatniej literki, ale to trudno. Może przyciszymy już teraz trochę.
Mm.
Musisz znów zrobić tak, tutaj, czekaj. Chodź, przyciszmy trochę tutaj.
Tak.
Żeby nie było słychać aż tak takim. Albo wiesz co, u ciebie ściszymy. A u mnie zostawimy tą muzykę, co teraz jest. Kurde, nie aż tak głośno.
Tak.
No, trzeba zrobić tak. Czekaj, czekaj, bo muszę...
Piąta.
O, dobra, zrobiłem nawet podwójny tak, więc... Ma się tę moc. No, to tak. On też tam nas, nam teraz mówi.
O Pokemonach.
Możliwe. I wchodzimy do świata gry. I od razu może wam wytłumaczymy, o co wchodzi w Soul Linku. Marceli do... Ej, no nie idź jeszcze tam, do góry wchodź. Wchodź do góry. Kurde no, teraz, teraz też muszę zejść. Dobra, to za chwilę wam wytłumaczymy, o co chodzi. Nasza mama nas... Hi Konor! No siemanko. My friends... Dobra, nie jestem dobry z angielskiego.
I to jest tu.
<laughs> Kurde, nie przewijaj, albo dobra. Przewijamy wszystko. Wszystko przewijamy. Wytłumaczymy wam za chwilę, o co chodzi w Soul Linku. O, dostaliśmy plecak, dostaliśmy nasz paszport taki. Dostaliśmy, o, do save'owania gry. I dostaliśmy jeszcze opcję. Ogólnie, jeżeli chcecie tę serię, tak często...
Dobra, i to jest cały.
Nie, nie idź jeszcze!
Ty.
Nie idź! No nie, do góry... No nie, jeszcze do Meripa wszedł. To ja już też idę do Meripa.
Oj, dziki Merip. Chyba. Nie. Meryl? Nie wiadomo jak on. To jest Laura, nasza przyjaciółka, którą Marcel już spotkał. Marcel, jak myślisz, jaka to, czy to będzie fajna seria, czy nie?
A chyba tak.
I poczekaj chwilę, tam, tam ustaw się tam, gdzie ja, na przykład tu. Na chwilę. Przynajmniej. Już mamy ustalonego Pokemona, którego bierzemy. Marcelli bierze swojego Krokodila, czyli typa wodnego. Ja biorę Cyndaquila, typa ognistego. Bo strasznie lubimy te poki, prawda? Ty lubisz Krokodila, ja lubię Cyndaquila. I mamy...
Ja to się.
Dobra. I patrzcie. W Soul Linku mamy coś takiego. Możemy złapać też tylko jednego Pokemona, bo mamy Soul Link Nuzlocke. Też możemy tylko jednego Pokemona, nawet mamy karteczkę tutaj. I możemy złapać, ogólnie to muszą być pary. O kurde, oto nam reklama tutaj weszła jakaś. To muszą być pary.
No to to.
No już nie idź nigdzie. To muszą być pary. A jak para, nie może być para na przykład chłopak-chłopak, tylko musi być para na przykład chłopak właśnie dziewczyna.
Jestem i śpił.
Ani dziewczyna, dziewczyna nie może być. Musimy wejść tutaj chyba, tak myślę. Albo nie, gdzie my musimy iść? Sorry, jeszcze nie grałem w tę wersję nawet. No, jeszcze nie grałem. To jest nasze pierwsze podejście, to drugie podejście. Chodź tutaj, tam gdzie jest tata, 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 nie tam.
Tam?
Nie tam, ja już weszłem do to.
Ale to ja?
Chyba nie tu. Gdzie ty idziesz?
Tu.
Widzisz, ona cię zatrzymała, to chodź tu. Po, ta, tam gdzie jest taka chyba ta. Za chwilę ci powiem dokładnie, czy tam trzeba iść. Najpierw muszę się rozejrzeć. Albo nie, nie trzeba chyba, ale tu jest Laura.
To to to. No i na to i tam.
E, la, nie, nie, idziemy do laboratorium, bo ona, ona mi każe iść do labora, laboratorium. Nie idź tu, nie idź tu, nie.
Tu? A to?
E, do tamtego domku u góry.
Tu?
Nie, nie, tam u góry, do tego. Marceli w ogóle nie wie, jak się gra w Pokemony.
Tam? Kule.
Tak, tu.
Tu?
Tak, kur, tak, tu, brawo. Marceli, ty nie wiesz, jak się gra w ogóle w Pokemony, czy wiesz?
No.
Dokładnie. Dlatego to będzie jeszcze fajniejsza seria.
O, ojci. Dobra.
O, on idzie sam. Czekaj, no nie przewijaj może wszystkiego. Profesor, profesor Elm. Witamy profesora Elma. Witamy. Ty może też będziesz witamy.
Tam.
No, dokładnie. Jeżeli chcecie, żeby ta seria się pojawiała częściej, zostawcie tutaj trzy łapki w górę pod, pod tym odcinkiem.
A ja nam jak koku. To jest i ona.
Jak chcecie zobaczyć, jak... A, i pamiętajcie, jak jedna osoba nawet z pary zginie, to ginie cała para.
A ja daję to jako ja biorę. Daję.
Ale nie bierz Cyndaquila, tego ognistego, bo ten ognisty jest mój. Ale trzeba nazywać Pokemony. Ja już wiem, jak swego nazwę. nazwę.
A ja też.
No i tak nazwę swego. Ja powiem, że jak to będzie...
Nie wiem, ja daję.
Powiem, że jak to będzie mm, facet, jak będzie to facet, to ja nazwę go Fugaku.
Nasz udał atitis.
No już chyba nawet, ej kurde, no. Nie, jeszcze nie przeszedł, jeszcze, jeszcze nie skończył gadać, serio. Mogę już wybierać, możemy już wybierać poki.
Ja...
Podejdź tu. Patrz, tam gdzie tak, gdzie ja jestem. Tak dokładnie podejdź. Kurde. Cofnij trochę. Dobra, i teraz kliknij A.
A.
I tu mam trzy poki. Chikorita. Cyndaquil. Patrz, patrz, który jest Cyndaquil. Wy już macie tu pokazany, który. To jest mój Pokémon. Ale my poczekamy jeszcze, jakiego weźmie Marceli.
O ty huku, o ty huku, kolega.
I weźmiesz, bo to jest ten Krokodil, którego ty chciałeś na początku.
To jako tutaj to.
No to zrób A.
A. A.
I mamy swojego pierwszego Pokemona.
Sześć sekund.
Jeszcze musimy go teraz nazwać.
O, ała, ja ała, ja nająłem.
Tak nazywamy go. I, te, i teraz czekaj. Może najpierw ja nazwę swojego Pokemona, a ty jak chcesz nazwać swojego Pokemona? O, to jest kobieta, więc Etna.
Ja nająłem.
Jak nie powiesz? No musisz powiedzieć.
Nie wiem.
No to jak się będzie nazywał?
Nie wiem.
No musisz powiedzieć. Żebym ci wpisał.
No, sam piszę. Ja sam piszę.
Dobra, jest Etna.
Sam piszę.
Tylko, dobra, to wiesz co, to powiedz mi może na ucho. Jak chcesz, żeby się nazywał?
Nie wiem.
No, powiedz. No weź no.
Nie wiem.
No powiedz.
A, a, a,
Mam fajną nazwę. Tylko, czekaj, kurde, jak on miał? Yy... Off? Ej, w sumie to by to było, albo nie. Możemy wziąć od Petera może nazwę. Kurde, nie tak. Co ty na to, żeby wziąć od takiego też sławnego youtubera, który zrobił to tak samo, Soul Link. Nazwiemy go Error. Co ty na to?
to no tak.
No to nazywamy tego Pokemona, tego ślicznego Pokemona Error. O, R. Error. Wybaczcie, bo nie, czasem nawet nie wiem, jak się pisze, co, więc nie zwracajcie na to, uwa- na to uwagi. Znaczy, na, na pewno zwracajcie, no będziecie musieli namówić. I zrób Marceli tutaj tak, kurde. Zrób Marceli tak tutaj. Dobra, zrobię się, poczekaj chwilę. Dobra, i teraz znów musimy rozmawiać z nim. Gada nam pewnie o, znów o świecie Pokémon i mister Profesor, mister Pokémon. Do niego będziemy musieli się udać, Marceli.
Tak.
I pewnie myślicie, że to będzie taki nudny odcinek dwudziestominutowy. Dokładnie, że nie. To będzie czterdziestominutowy seans. Dokładnie?
Tak.
Dokładnie.
To, no to i to.
Tylko postaraj się, kurde. Reklamy są wszędzie.
O, jest mamy kościół, tu idę walczyć.
Dobra. On nie chce z sobą walczyć. On nam daje chyba Pokebole. Nie, Potiona nam daje. Mamy Potiona. Ja nie mogę używać Potionów, ale Marceli może. Żeby... No, mi żeby było trudniej. Albo wiesz co, obaj możemy używać Potionów. Mamy w dupie, czy powiecie, że nie wo- czy nie można, czy można. O, Laura. Jermerl.
No i to.
Ej, w sumie ty masz takiego, ty masz takiego samego Pokemona jak ona, bo ty masz wodnego. Ja mam ognistego, więc ja mogę mieć trochę przerypane. Patrz tego gościa tu, z czerwonymi włosami. On coś na pewno kombinuje. Na pewno coś kombinuje.
No, tak.
Aż się go spytam, o co mu chodzi. Czy nic nie mówi? Obserwuję profesora Elma. Ej, no, ej, uderzył mnie!
Nie?
Cham, wredny. Chodź.
A ja też tutaj bardziej.
I co, nadal nie mogę wyjść? Czemu? Mam już Pokemona. Co do mamy muszę iść teraz? A, zapomniałem, że oczywiście dziesiątolatek, za, zanim wyruszy w podróż, musi się spytać swojej własnej ma...
Au!
Oj.
Też się dotyłem, no.
To się uderzył? Dobra, a teraz musimy iść do, z powrotem do naszego domu. Chodź tutaj, patrz.
Też.
No tutaj.
Nie.
Koło, koło tego, koło laboratorium. No u góry.
Tu?
No to nie jest nasz dom.
A.
Musimy tutaj spytać się mamy.
Tu?
Tak, tu brawo. Tutaj opowiadam jej o profesorze Elmie, że mamy swojego własnego Pokemona.
Pokałonka mamy.
Dokładnie. A i nasza pierwsza para, już muszę, może, już może zapiszę. Tylko potrzebuję... Dobra, już mam długopis i napiszę. Napiszę tutaj error. Nie, kto, kto wybrał pierwszy? Chyba ja. Już tutaj napiszę E, T, N, A. Error plus error.
Ja sobie tu katam.
Dobra, mamy już zapisane. Żebyśmy dobrze wiedzieli, co ty tam dostajesz.
To jest.
Znaczy, o nie, to wziąłeś wyjaśnienie chyba. Ja nie potrzebuję wyjaśnienia, bo ja wiem, jak to działa.
No to jest to.
Kurde, co ty chcesz, czy mamo chcesz od nas? Kurde, już dobra, już jest koniec, tak? Rot trzydzieści trzy mamy iść. Dobra, a na ciebie, Marceli, poczekam chwilę tutaj.
Dobra, już możesz wychodzić, już możesz... Już będziesz mógł wyjść za chwilę. No, już, no dobra. I teraz musimy się udać na wschód chyba. Chyba.
Ty.
Czyli tam, gdzie szliśmy do laboratorium.
Tuj.
O kurde, zatrzymał mnie prof- profesor Elm. Zaczekaj sekundę.
Ty ta, tam?
Tak, brawo. Po raz pierwszy zgadłeś. Jak będziecie krytykować Marceliego, że nie umie grać, czy nie powinien grać, to macie rację. <laughs>
Na. No okej.
Jak nie możesz iść? A, no bo cię Z C zatrzymałem, spoko. A patrzcie, może... O kurde. Możemy to zrobić tak. Nie wiem, czy będzie wam, wam tak dobrze.
O, ja też mam.
Możemy zobaczyć, jak, która, jak, jak jest lepiej. Tylko czekaj, weź tam może tą swoją nagrywkę. No ją tutaj. Zobaczymy, jak wam będzie lepiej.
O, posad.
No poczekaj chwilę.
Okej.
Poczekaj chwilę na mnie może. Dobra, dał swój numer nam.
Tak.
Dobra, no poczekaj może na mnie. Czekaj, ej, czy my mamy Pokebole? Czekaj, jeszcze nie wchodź, może jeszcze lepiej nie wchodź w trasę. Czy my mamy po... Kurde, nie w Pokemona chcę wejść, tylko w Pokebole. Czy my, ma... czy, czy my mamy w ogóle Pokebole? Nie mamy Pokeboli, więc jeszcze nie, Nuzlocke się nie rozpoczął. Kurde mać.
O, ta white jedno.
W sumie może, możemy w sumie tutaj chwilę powalczyć, tu masz rację, Marceli. Tutaj, o kurde.
O, mam.
Kurde, też chcę zawalczyć z kimś. Ty walczysz z P J-em, a ja walczę z Sentretem. Nice.
O, ta łapa go.
Nie, nie możesz go teraz łapać, bo nie mamy boli i...
To kuli ota. Soka asuna soka tego.
O kurde, klepie nas trochę. Pamiętaj, żeby nie, żeby nie umrzeć. Bo jak umrzesz, to już koniec serii. W pierwszym odcinku koniec... No, co ty wziąłeś? <laughs> No,
Tu. <laughs>
Dobra. Etna, użyj takla. Brawo, Sentret pokonany. Etna dostaje poziom... E, nie, szkoda. No to wychodzimy stąd. No pokonaj go szybko.
Tu?
No szybko go pokonaj.
Tu.
Kurde, kryta chyba walnął nawet. Albo nie. No dawaj, no. Musisz przewinąć trochę. No nie walnął nawet kryta, ale nice, wtedy masz dobrego Pokemona nawet. Kurde, którędy? A tamtędy, kurde, kolejny pok.
Serce.
Znowu Sentret. A co, znowu P J? <laughs> Wiesz co, możemy też uciec z walki. Patrz, tutaj jest taki niebieski run.
Możesz taki niebieski run nawet kliknąć.
Tu?
Tak, brawo. Teraz trzeba iść tam na dół, jak ja idę. Patrz, jak ja idę.
Hmm?
I w ogóle Pokemony za nami chodzą. To jest fajne, prawda? Na dół musisz iść. Na dół trochę. Dobra. Brawo. Kurde, straszne reklamy tutaj. Możemy się go spytać, co chce, tego gościa. No czekaj.
O, to jest fajnie jakoś.
Ale to potrzebujemy gata, to nie możemy na razie.
To jest jakiś kościół.
No wiem, ja już z nim gadałem. Kurde, tu nie wyjdziemy jakoś.
Ręka tam.
No to pogadaj z nim. Tylko my musimy iść do góry.
To?
Tutaj musimy iść po, do góry. Tylko co tutaj mamy?
No, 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 no.
O, tu coś może będzie fajnego. Jest Pokeball. Jest Pokeball. I w nim jest Potion.
Tam jest? Tam to też co?
Yy, nie, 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 tam, tam.
To?
No, tam do góry teraz.
Tu?
No. Teraz w lewo, znaczy w prawo.
Tu? I tak, mama.
I idź teraz, w, idź teraz w lewo cały czas.
O, to, o, to soka.
Teraz, I teraz idziemy cały czas w lewo i wychodzimy już stąd. Choć w sumie jeszcze możemy zobaczyć, co tam jest.
O, kuj.
Znowu z kimś walczysz? Kurde, też. O, tym razem ty walczysz z Centratem. O, ja też. <laughs> Kurde, on ma czwarty level, weź nie umrzyj, pro, proszę cię. Dobra, możemy z nim...
Nie szanci.
No, w to wątpię, ale okej.
Kolego.
Jak coś, to uciekaj z walki, okej?
Tu nie, nie, nie. Tak.
Uciekasz? Ja też się chyba trochę boję. Kurde, Scratch. Nie, ja się chyba... Albo nie, dobra. W sumie chyba go rozwalę. Nie musisz chyba uciekać. Nie wiem, czy ma aż tak dobry. Coś nie trafiłem, czy co?
To miał taką, taką kurwa wojki.
Tylko po, postaraj się nie przeklinać tu, na tym materiale. Na tym materiale bardzo bym prosił. Dobra, jest pokonany.
To ja sam.
Albo pokonany. Nie idź tam!
Tu. Sam jest tam.
Znaczy, nie, musisz tam iść, ale... Dobra, nie walcz, nie walcz z nim, nie walcz z nim, proszę.
A ja daję takie tej łajki.
Mam... No bo ja nie chcę, żebyś, żeby umarł ten, Krokodil. Bo wtedy Etna też umrze. Ale co to oznacza?
To.
Koniec serii.
Aha.
Więc proszę nie. Tu już mamy wyjście chyba. No musisz iść dalej. No i też już widzisz wyjście. Ja poczekam tutaj szybko na ciebie.
Ja sam.
I wchodzimy tu, albo wiesz co, może jeszcze z nim pogadajmy. Z tym grubaskiem.
On coś chyba o zapisie mówi. Dobra, i wchodź tutaj.
A to tam też jest też.
Dun, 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 dun.
No też jest.
Route czterdzieści sześć.
Aha, tam jest wyjście. No,
Czy mieliśmy? Ej, tam jest też wyjście, to wiesz co?
no.
Zobaczmy, tam jest... Wiesz co, to może ja zobaczę. Kurde. Ja bym szczerze zrobił cięcie i zobaczył, gdzie, ma, gdzie musimy iść, tylko że... Może ja pójdę tutaj.
Ja nie tu.
Tam są aplikorny, to chyba mamy iść tu, no. Kurde, tylko jeszcze muszę z P J-em. Nie, nie walczę z nim, nie walczę z nim, bo jeszcze mnie zabije. A my w sumie? Ej, tam.
Kuj. Też mamy.
Geodude!
Tu.
Ej, ale szkoda, że nie mam jeszcze Pokeboli. Tylko on jest na trzecim level. Dobra, uciekaj stąd, bo, bo ty mu nic nie zrobisz.
Tak. Bo taka też Pokémon.
Ale nie możesz, nie możesz łapać, bo nie mamy Pokeboli.
Jednego mamy.
Nie mamy.
Mamy jednego.
Ale nie mamy Pokeboli. One są potrzebne do łapania Pokemonów.
Aha.
Tylko mnie to teraz strasznie interesuje, gdzie mamy iść.
I tyle to ja. Kuj. Uciekam tej kuj, bo ja. Och, tu jest.
Spiro! Uciekamy stąd. Znaczy, ty musisz na pewno uciekać. Ja, dobra, wiecie co? Myślę, że ten odcinek będzie taki krótki. Dobra, chodź koło tego grubaska może.
Tyle.
Wyjdź i koło tego grubaska, ty z jednej strony, a z tej. A wiesz co, tak koło, koło żeby Pokémon był koło ciebie. Poczekaj, ja chcę tak, żeby tak był fajnie koło mnie. O, mam fajnie już koło Pokemona, koło mnie.
No to.
A cię może też jakoś fajnie ustawię.
Pokałem ko koło Pokemona.
W sumie spoko. To jestem, o, jestem tu, to, o, czekaj, tak teraz. No bo dobra, tak żeby... Kurde. O, proszę bardzo. Na dzisiaj to koniec. My kończymy. Dawajcie na jakieś tam porady nam. Napiszcie, czy seria się wam będzie podobała. Mam jak na razie tylko jedną parę. Na razie, do widzenia. Na razie, na razie i cześć!